Lonżyku, który mamy, on też często może służyć do wpięcia się, do szybkiego wpięcia do ekspresa. To jest, powinno być 60 cm taka pętla, najlepiej zszyta. Tego służy, można to sobie zrobić też. I tak, i wpinamy tak jak do asekuracji przyrząd. Natomiast pod nim wiążemy bloker, to jest rodzaj przyrządu zaciskowego, tylko on jest taki najprostszy z możliwych, czyli owijamy linę przynajmniej 3 razy, zależy jak miękki ten repik jest, jaka średnica. Ja mam tutaj dość miękki, ale 3 razy. No to trzeba dopiąć właściwie karabinkiem zakręcanym, bo ja tu miałem nagłówkę skowronka, żeby tylko angażować jeden karabinek z jednej strony. On tu się nawet rozchodzi, ale tak. Ciągniemy do góry, ciążymy. No to on mi się tu blokuje. Zakręcamy to, żeby nie dyndało, no to można dopiąć tutaj. No trochę zdefasonował linę, no ale tak. No i zjeżdżamy w ten sposób, że ręka nad węzłem, żeby w razie paniki puścić wszystko ponad tym i w ten sposób zjeżdżamy. No i jest często tam, jak dojeżdżamy do jakiegoś punktu, bo to często jak będziemy w ścianie zrobić jakieś dłuższe drogi, dojeżdżamy do jakiegoś stanowiska, no to można od razu tym się dopiąć, ciach. Jesteśmy już wpięci, mamy 3 punkty, więc możemy z czegoś zrezygnować. I takie coś sobie musicie sprawić, tylko nie ma tu tych pętli. Pętli są takie krótsze 50, no ale jak nie ma tych 60, to z tych trochę krótszych trzeba kombinować. No i to jest ta autoasekuracja z węzła. Nazywa się to bloker. Więc jeszcze też może nadarzyć się taka sytuacja, jak robimy drogę i no nie jesteśmy w stanie zrobić, prawda? Trzeba się wycofać z punktu, prawda? I to jest problem. Jak to są te ringi, które są obecnie, no to one są w miarę szerokie, jesteśmy w stanie się wycofać, ale jesteśmy w takim gdzie Zawiązanie się gdzieś na panelu, czy gdzieś na szybko węzłem skrajnym tatrzańskim zabezpieczeniem też oczywiście jest dopuszczalne. To nie ma tak, że ósemka jest najpewniejsza ale gdzieś spinamy się na panelu, często się przewiązujemy, to może to być skrajny tatrzański również. Nie zaciska się tak bardzo. No i podchodzimy, spinamy się do tego punktu i dochodzimy i tutaj mamy blok. No i coś musimy kombinować, żeby się stąd ewakuować, prawda? Więc droga jest za trudna. No i to jest kwestia tak, jak się wpiąć, jak najlepiej byłoby się, <clears throat> tylko na tym wisimy, jak dałoby się gdzieś stanąć, odciążyć, żeby się wpiąć od dołu, prawda? Jak się wepniemy od góry, to dociśniemy jeszcze ten karabinek, no i nie będzie w stanie wejść. No a tu jeszcze musi wejść lina, na której się asekurujemy. No i niestety nie ma wyjścia, z jednego punktu musimy zjeżdżać, prawda? Czyli trzeba się przepiąć i przewiązać w tym punkcie. Czyli tutaj oczywiście, żeby się przewiązać, no to trzeba tak, zawiązać tą linę, żeby jej nie zgubić, jak się z niej wywiązujemy gdzieś do jakiegoś punktu. Rozwiązać tą ósemkę, czy tam skrajny tatrzański, to co mamy. Następnie ją przełożyć przez punkt. No tu będzie problem, bo ona powinna być na dole, żeby wypiąć te wszystkie punkty. Tutaj wiążemy węzełek. Jak mamy tą linę już tutaj w ręku, to można ją kontrolowany tam opuścić w dół tyle, ile potrzebujemy, żeby dostarczyła do kogoś. No i tu jest kwestia też. Zaczynamy się wwiązywać do tej liny, no to najbezpieczniej najpierw zacząć od tego blokera. Jak mamy blokera, zapniemy, no to już jesteśmy asekurowani. Może tutaj jeszcze dodać ten zakręta. No i można by się, jak się da, podciągnąć, zawisnąć w blokerze, żeby to zluzować. No tylko tu niestety zaczyna się problem. Teraz mogę to zrobić, bo stoję, ale jakby tu nie było stopnia, jest problem z wypięciem tego wszystkiego. Jak tutaj dociskamy. No. I w łatwej sytuacji jesteśmy w stanie wypiąć teraz to. Tylko jeszcze jest za wcześnie. Właściwie jeszcze trzeba zwolnić tutaj, zrobić luz na wpięcie przyrządu zjazdowego.
Ciągamy tego blokera. No i tutaj wypinamy z tego. Zawisamy w blokerze. To jest tyle, że ten węzeł, ten bloker jest dużo łatwiejszy do zwolnienia pod obciążeniem niż ten prusik taki klasyczny, który służy nam do podchodzenia, który tam też go chyba mało co używaliście w ogóle, prawda? No, ale tego jestem w stanie pod obciążeniem wypiąć i zjeżdżamy, trzymając nadzór. Oczywiście w skałach, jak opanujecie to raczej ja bym zjeżdżał bez tego prusika, no bo to macie opanowany zjazd, no to nic nie może się zdarzyć w skałach, szybko jesteście na dole, a to całe motanie to jednak jest czasochłonne i niestety zajmuje, a tutaj chwilka jesteście na dole. No ale to według uznania, jak tam się czujecie pewnie. Na pewno w górach, kiedy zjeżdżacie w terenie nieznanym, jest kilka przepinek, to na pewno ta autoasekuracja jest konieczna. Tym bardziej, że no tam wiele rzeczy się może zdarzyć. Jakieś tam kamienie.